Dzień dobry, Agata Wrona. Serdecznie witam w kolejnym odcinku Ekspresu Dwójki. A dzisiejszy odcinek pod znakiem walentynek. Dzień czternastego lutego upłynął w naszej szkole w walentynkowej atmosferze. Złożyły się na nią walentynkowa poczta, randka w ciemno z książką i dyskoteka. W całej szkole pojawiły się czerwone serduszka, a niektórzy uczniowie mieli nawet serduszka przyklejone do ubrań. Wszyscy czekali niecierpliwie na lekcję trzecią, kiedy to miała być roznoszona poczta walentynkowa. Z tajemniczej skrzynki zostały wydobyte kartki i wręczone szczęśliwym wybrańcom od tajemniczych wielbicieli. Kto się w kim zakochał, niech pozostanie sekretem. Prawdziwą niespodziankę przygotowała tego dnia pani Sylwia. W bibliotece zorganizowała akcję pod tytułem Randka w ciemno z książką. Na uczniów czekały w bibliotece książki. Niespodzianki, każda zapakowana i oklejona serduszkiem. Chętni wypożyczali książki, nie wiedząc jaką wzięli. Pakunek mogli otworzyć dopiero w domu i zabrać się do czytania niespodzianki. Niestety niektórzy uczniowie nie wytrzymali napięcia i otwarli książkę już w szkole. Odbyła się również karnawałowo-walentynkowa dyskoteka. Wszyscy chętni mogli zatańczyć wraz ze swoją walentynką. Przy okazji klasa trzecia gimnazjum dziękuję za wypożyczenie sprzętu Szymonowi Gluzie. Lekcja poezji klasy drugiej gimnazjum. Klasa druga gimnazjum miała niepowtarzalną okazję, aby poczuć się, jak to jest być poetą. Uczniowie zorganizowali zlot poetów. Najpierw czytali, a nawet recytowali wiersze Szymborskiej, Herberta i Boczyńskiego, a potem sami próbowali napisać kilka wersów. Pisanie na miarę polskich noblistów okazało się zbyt trudne, ale za to powstała zabawna przeróbka wiersza o Grzesiu. Idzie Grześ przez wieś, worek piłek niesie, a przez dziurkę piłki ciurkiem sypią się za Grzesiem. Uwaga, zagadka dla słuchaczy. Komu ten wiersz jest poświęcony?
Teraz zapraszam na niezwykłą podróż klasy piątej B. Na początku lutego uczniowie klasy piątej B wybrali się w podróż dookoła świata. Wyprawa zaczęła się w Londynie, tak jak w przypadku pana Fogga. Każdy uczeń przebrał się za mieszkańca jednego z krajów poznanych podczas lektury. Cała sala była przystrojona plakatami przedstawiającymi różne miejsca, na przykład Nowy Jork, Kalkutę, Hongkong, Yokohamę. Natomiast na magicznym drzewie zakwitły drogowskazy prowadzące do rozmaitych krajów. Najciekawiej wyglądały dziewczynki przebrane za Francuski, Chinki i Japonki. Dodatkową atrakcją było kosztowanie zagranicznych smakołyków. Pojawiły się cukierki, paspartusie, zamrożony zielony jad smoka i amerykańska kola. Do tego kręcenie globusem i opowiadanie o miejscach na świecie, w których był pan Fogg. Na lekcji można było usłyszeć nie tylko język polski, ale również francuski i angielski. Zajęcia się wszystkim podobały, bo bez wychodzenia z klasy można było się znaleźć w różnych miejscach na świecie. Nie ma to jak setna lekcja.
Bonjour, je m'appelle Julie, j'habite à Paris, je suis française, j'ai trente ans, j'adore en ballet et le théâtre.
Żegnając się życzę miłego dnia i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek naszych wiadomości.